Dobry wieczór Państwu. Prowadzimy rozmowy wieczorne, które są zapisywane i wstawiane na stronę artur-prezydent.pl. Zadzwonimy do mojego pełnomocnika finansowego do spraw wyborów w 2020 roku, pani Sabiny Bobin. A tak naprawdę jeszcze zgodnie z dowodem osobistym jest to Norbert Bobin. Chcę się zapytać, czy miał dzisiaj spotkania z jakąkolwiek prasą, bo oficjalnie Sabina powiedziała, że chce startować na prezydenta Warszawy i też to nagranie będzie na mojej stronie. Także mam telefon przed sobą. Sabina, mam nadzieję, że jeszcze nie poszła spać i będzie za chwilę na łączach.
Już nieraz porywałeś mnie na melanż, a teraz balujemy aż po świt, to będzie nasz imprezowy rewanż po tej nocy. Halo?
O, Sabina, nie śpisz jeszcze. Jednak,
No, witam, witam, nie śpię, nie śpię. No co tam słychać, panie kandydacie na prezydenta?
słuchaj, cały czas buduję tą moją stronę artur-prezydent.pl i masz tam założony swój specjalny taki punkcik, tak zwaną zakładkę, że tam jeżeli będziesz na przykład miała jakieś fajne wystąpienia w różnego rodzaju mediach, czy w gazecie, czy w telewizji, to tam będą one publikowane za twoją zgodą oczywiście.
No tak, tak. Tak, oczywiście. Aha, aha.
Nie zamierzam nic robić przeciwko.
Dobrze, dobrze.
Powiedz mi tak, jaka jest sytuacja w Warszawie, bo ja jestem jednak parę set ładnych kilometrów od kraju. Nie wszystkie do mnie wiadomości dochodzą, bo inne są mówione ogólnie w telewizji oficjalnej TVP, a co innego od zaplecza jest mówione, tak jak kiedyś za czasów jeszcze stanu wojennego.
Mhm.
Jak to w ogóle wygląda w Warszawie, powiedz?
Powiem Ci tak, na samym początku zadam ci pytanie jedno takie, to można powiedzieć bardziej z takich pytań organizacyjnych jest względem tego, że będę udzielała tutaj wywiadu przez telefon na temat akurat działalności obecnej. Powiedz mi, czy będzie to publikowane w mediach normalnie społecznościowych ta moja rozmowa teraz, tak?
Jeżeli wyrazisz zgodę, to puszczę to na stronie artur-prezydent.pl, na przykład jutro, w nocy to wgram i jutro będzie to puszczone i będziesz mogła to odczytać w swojej zakładce.
Dobrze. Dobra, dobrze. Dobra.
Dobra, to ja tak, już wracam akurat do pytania, które zostało mi zadane. A powiem tak, że jeżeli to ma być w mediach puszczone społecznościowych, to ja będę się wypowiadać tak bardziej składnie, żeby oczywiście, żeby było to oczywiście zrozumiałe. Powiem, że obecna sytuacja na temat akurat zgromadzenia, które było obecnie przedsiębiorców, jestem zaniepokojona sytuacją, że prezydent miasta stołecznego Warszawy nie wydał pozwolenia na organizację, gdzie oczywiście konstytucja pozwalała przedsiębiorcom do gromadzenia się. Jestem zaniepokojona tym, że tutaj została również konstytucja naruszona, tak? Ponieważ konstytucja jasno mówi o tym, że tylko i wyłącznie w stanach nadzwyczajnych może na przykład zostać tutaj wprowadzone jakieś ograniczenia, ale co prawda nie może to dotyczyć całkowitego zakazu, tak, zgromadzenia. Niepokoi mnie sytuacja, że cały czas jest konstytucja łamana, między innymi przez partię rządzącą, to jest nagminne, a również mnie zaniepokoiła sytuacja, że ratusz nie wydał decyzji, nie wydał zgody na prowadzenie zgromadzenia przedsiębiorców, które miało miejsce tak naprawdę 23 maja bieżącego roku, jak również 16 maja bieżącego roku. Jestem zaniepokojona sytuacją, która po prostu ma miejsce cały czas, tak? Że są niewydawane zgody pomimo tego, że konstytucja pozwala i daje wolność zgromadzeń, gdzie nie ma oczywiście tutaj nałożonego, wprowadzonego żadnego tutaj stanu nadzwyczajnego z artykułu 233 Konstytucji, tak?
Mhm.
Powiem, że apeluję właśnie między innymi do władz miasta o to, aby oczywiście przestrzegali również Konstytucji i działali w zakresie Konstytucji, tak? Ponieważ niewydanie zgody, gdzie oczywiście mamy na to pozwolenie, bo pozwala nam to Konstytucja artykułem 8, gdzie jasno jest napisane w Konstytucji, że Konstytucja to jest najważniejsze prawo, tak, Polski, tak? I każda inna ustawa i rozporządzenie musi być zgodna. Wiemy, że rozporządzenie ministra zdrowia to jest w całości tak naprawdę, w większej 70% tego rozporządzenia jest niezgodne z konstytucją. Między innymi również mamy na to przykład, że konstytucja obecnie również została złamana w sprawie wyboru na pierwszą prezes Sądu Najwyższego, tak, obecnie. Jestem bardzo zaniepokojona tą sytuacją, tak?
No wiem, że w wielu sytuacjach konstytucja jest łamana. Tłumaczą się za to wszyscy politycy. Bardzo dużo polityków z Konfederacji krytykuje, że w każdym calu w ogóle jest łamane prawo, że to jest cały czas bezprawie. Dzisiaj widziałem pana Dziambora Artura, wypowiada się z Konfederacji też i przedstawiciel na prezydenta Polski W każdym bądź razie powiedz mi, co to, tak, Bosak też się o tym wypowiada cały czas, wypowiada się o tym bajzlu, o tym bałaganie w Polsce, o tym bezprawiu też i Korwin i tak samo Braun, ale powiedz mi tak, w związku z tym, że no był incydent z panem Braunem, jak to w ogóle zostało do końca załatwione, bo z tego co wiem, to ty musiałaś się tłumaczyć w prokuraturze za to, że niby zbezcześciłaś Brauna, przecież ty wcale nie miałaś na celu.
Pan Bosak? Znaczy to była taka sytuacja, powiem tak, że chciałabym oczywiście powiedzieć podczas gdy ta rozmowa oczywiście będzie w mediach puszczana, powiem, że nie było to do końca, że się tłumaczyłam w prokuraturze, ponieważ pan poseł Braun miał tak naprawdę tutaj z nieoficjalnych informacji, można powiedzieć, zostałam powiadomiona o tym, że chce złożyć zawiadomienie o zniesławienie z artykułu 212 kodeksu karnego. Co prawda nie zostało to do końca doprowadzone, tak, przez posła Konfederacji, tak, pana Brauna, gdzie oczywiście również ja informowałam i wystosowałam wcześniej pismo do Konfederacji, że jeżeli będzie wprowadzone oczywiście takie zawiadomienie, to oczywiście powiadomiłam również, że w swoim piśmie, że oskarży ich o bezpodstawne oskarżenie mojej osoby, gdzie powiedziałam oczywiście i apelowałam w tym piśmie, że nie odpuszczę na pewno tej sytuacji, tak, i oczywiście tych oskarżeń wtedy, bo uważam, że wolność zgromadzeń, nieważne tak naprawdę z jakiej grupy społecznej ktoś jest, tak, czy przynależności. Uważam, że jeżeli idziemy pod hasłem, że wspieramy przedsiębiorców i bronimy oczywiście gospodarki, to nieważne, czy osoba idzie z tęczową flagą, gdzie oczywiście nie było miejsca, już od razu mówię, że nie było miejsca, że była to tęczowa flaga, ponieważ to TVP upubliczniło, gdzie TVP zostało złożone zawiadomienie.
Tak.
Ja będę mówiła o tym głośno, że telewizja to nie jest telewizja publiczna i nie możemy mówić o telewizji publicznej, gdzie telewizja zajmuje się tylko i wyłącznie sprawami osób LGBT i niczym innym, tak? To jest poważne również. Zapowiedziałam również, że w wcześniejszym oczywiście również wywiadzie powiem, że zapowiedziałam również, że złożę pismo z zapytaniem do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z zapytaniem, czy telewizja publiczna jest powołana do właśnie do takich między innymi działalności, w jakim zakresie oczywiście działa, tak? Uważam, że telewizja naruszyła moje oczywiście życie prywatne, choć złamano artykuł 47 Konstytucji o życiu prywatnym, tak? Między innymi miejsca zamieszkania, czy między innymi moich danych osobowych, gdzie oczywiście została upubliczniona bez zgody moja oczywiście, <laughs> nie powiem orientacja seksualna, ponieważ tożsamość płciowa, czyli bym chciała zaznaczyć, że akurat nie zostało to do końca oczywiście dobrze, prawidłowo opisane, ponieważ tożsamość płciowa, orientacja seksualna jest różnicą i to bardzo znaczną, tak?
No jasne, że tak. Słuchaj, Sabina, byłaś bardzo aktywna w czasie wyborów, w czasie jeszcze tej kampanii i terminu składania podpisów.
Tak.
Sama dobrze o tym wiesz, jak było ciężko zbierać podpisy, bo ludzie nie mają pełnej świadomości, czym są wybory, czy mogą oddać podpis na liście, czym jest RODO, czy to wypada, czy to nie wypada. Było bardzo ciężko na patelni, pamiętasz. Jak odnosisz się do tego, że sama dobrze o tym wiesz, że praktycznie wszystkie komitety łamały prawo, ponieważ wynagradzały osoby, które zbierały podpisy, na przykład umowną złotówką za każdy podpis.
Mhm.
Jak do tego się odnosisz?
Bardziej takie pytanie, powiem, że można powiedzieć na miejscu, ponieważ i na czasie, ponieważ jest kampania wyborcza. Chciałabym się odnieść do tego pytania, które mi zostało przedstawione, zadane. Powiem tak, że oczywiście kampania wyborcza trwa, a to, że komitety wyborcze finansowane z pieniędzy partyjnych, podające oczywiście, że mają kandydatów bezpartyjnych, uważam za tak naprawdę bezczelność i za kłamstwo. Chciałabym przytoczyć oczywiście również z nieoficjalnych informacji, gdzie oczywiście wczoraj dostałem informację, będą oczywiście żądały od ratusza stołecznego miasta albo również od Państwowej Komisji Wyborczej informacji na temat między innymi jak pan Patryk Jaki niekonstytucyjnie zmienił się podczas wyborów samorządowych kandydatury, gdzie kandydował na prezydenta Warszawy. Zmienił oczywiście się nagle oczywiście z Komitetu Prawa i Sprawiedliwości oczywiście kandydata bezpartyjnego, gdzie to oczywiście nie zostało również ujęte w spisie. Dopiero została dołączona druga kartka, to oczywiście dostałem informację taką wczoraj na zebraniu zarządu naszej organizacji, gdzie była osoba, która akurat była przewodniczącą w jednej dzielnicy, nie będę mówić jakiej, ponieważ to akurat może wpłynąć również na ujawnienie danych tej osoby, ponieważ te dane widnieją przez okres 5 lat, tak, na stronie. To chciałbym się odnieść na temat wynagradzania osób zbierających oczywiście podpisy. Podpisy nie powinny oczywiście być, nie powinny być płacone za zbiórkę podpisów, ale tak jak oczywiście pan wie, ja też wiem, że te komitety oczywiście, już nie będę wymieniać się jakie, zapewne każdy wie, albo może się domyśla, płaciły normalnie sumy i to 2 zł za 50 za podpis, złoty 50 zł, 70 słyszałem cyfry, tak nawet do 3 zł dochodziło, może nawet nie całe, ale były takie sumy, no i były oczywiście takie informacje.
No. I płaciły pieniędzmi partyjnymi, które mają od wszystkich, od ludzi, a przepisy związane, no
Tak, płaciły pieniędzmi partyjnymi, tak się wtrącę, Pieniądzami partyjnymi, gdzie oczywiście pieniądze partyjne pochodzą tak naprawdę z subwencji, które oczywiście są, a subwencje pochodzi z pieniędzy podatników między innymi, tam więc chciałem powiedzieć, że tak naprawdę płacili za to, że Polacy się podpisują na liście, płacili chyba jednej osobie tak naprawdę za te podpisy, za dane tych osób, po prostu, które oczywiście podpisują się na tej liście, tak?
No to właśnie. Czyli te osoby, które są zgłoszone aktualnie na prezydenta Polski, nie powinny brać udziału, nie powinny brać udziału w wyborach, bo łamały prawo.
Tak, zapłaciło oczywiście.
Taka jest prawda.
Tak, oczywiście łamały prawo i myślę, że nie powinny brać udziału w wyborach, ale prawo oczywiście wiemy, że nagminnie łamie obecna władza rządząca. Gdzie oczywiście to powiem, że łamanie prawa przez jednego
Przede wszystkim Duda nie zbierał podpisów publicznie. Tutaj jeżeli chodzi...
no, nie zbierał pan Duda, nie zbierał oczywiście podpisów publicznie.
No na patelni nie było przedstawicieli tak jak Bosaka na przykład.
Uważam, że to tylko było w zakresie i w obrębie Kościoła. Choć oczywiście również chciałabym poruszyć temat, tak jak oczywiście ustaliliśmy wcześniej przed rozmową, powiem, że poruszę temat akurat swojego projektu obywatelskiego, który złożymy za niedługo. Zbieram oczywiście te 1000 podpisów, żeby zarejestrować ten Komitet Inicjatywy Obywatelskiej. Chcemy oczywiście, żeby w Sejmie, jak i w każdym innym urzędzie zostały zawieszone każdy symbol wyznania. Jeżeli zostanie zawieszony, będziemy chcieli żądali zdjęcia krzyża i innych oczywiście symboli, ponieważ tak jak wiemy, że nie ma równości osób transpłciowych, między innymi osób LGBT, również nie mamy w Polsce równości w zakresie wyznania i kościołów tak naprawdę.
No dokładnie.
Bo jeżeli na przykład powiem tak, udzielam tutaj wywiadu telefonicznie, to powiem oczywiście, że uważam, że jeżeli ktoś wchodzi do urzędu i widzi krzyż rzymskokatolicki, no to deklaruje się, że jestem wyznania oczywiście tutaj buddystką, to powiem oczywiście, że mnie to by na przykład obraziło i bym nie traktowała urzędu poważnie, tak? Dlatego oczywiście tutaj w tym zakresie również nie ma równości, tak? A pierwszy krok będzie oczywiście wykluczenie oczywiście tej dyskryminacji między innymi kościołów i związków wyznaniowych, ustalenie zasad ogólnych i nie ma żadnego konkordatu. Powinniśmy oczywiście to znieść również, albo podpisać tak naprawdę z innymi również związkami wyznaniowymi, kościołami na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, tak?
No dobrze, Sabina.
Uważam oczywiście...
Kiedyś poruszaliśmy temat tego, kto będzie twoim przewodniczącym w starcie na prezydenta Warszawy.
Aha.
Czy,
Starcie na prezydenta Warszawy to już oczywiście... Tak, proszę.
no to znaczy podtrzymujesz tą twoją jak gdyby decyzję, że chciałabyś, żebym to ja był akurat w tym zaangażowany?
Powstrzymuję, na razie powiem, że powstrzymuję oczywiście decyzję, że kandyduję na prezydenta Warszawy, jeżeli będą ogłoszone jako takie wybory, tak, na prezydenta. I oczywiście również powstrzymuję, że Artur Głowacki będzie oczywiście moim przewodniczącym w sztabie mojej kandydatury na prezydenta Warszawy. Pani Zając będzie zastępcą, tak oczywiście mamy nie ustalone, oczywiście jeszcze nieoficjalnie. A pani Ślązak będzie oczywiście również rzecznikiem sztabu, no i oczywiście reszta to będą członkowie, tak, naszego sztabu, tak?
No to fajnie. Dobrze, Sabinko. Słuchaj, ja jestem dzisiaj troszeczkę też zmęczony, bo pracowałem od 14.
Tak, ja również akurat się udaje już, to po prostu nie doczekałem się pewnego zdarzenia, które oczywiście miało mieć miejsce, ale oczywiście również się udaje teraz już w miejsce do swojego domu, tutaj do centrum już nie będę mówić gdzie. I oczywiście dziękuję za możliwość udzielenia wywiadu, tak? Tutaj oczywiście w programie, tak, który będzie oczywiście opubliczniony na stronie internetowej.
Może połączymy się może jutro jeszcze.
Tak jest.
Dzisiaj mamy 28 maja. Wczoraj był fajny dzień, bo miałem dzień wolny, jak gdyby urodziny 27.
Mhm.
Teraz też 27 maja miał urodziny Konrad Berkowicz z Konfederacji.
Mhm.
Tak naprawdę najbliższa osoba niedawno u Korwina. I z tego co wiem, to też Korwin chyba zapraszał cię na kawę. Z tego co doszły do mnie takie słuchy i
To znaczy powiem, dobry wieczór. Powiem tak, powiem, że była taka propozycja, padła taka propozycja, żebym oczywiście się pojawiła u tej osoby akurat z tej, jakby to powiedzieć, partii politycznej. Była oczywiście taka propozycja, żebym się oczywiście przyszła na kawę, tak i na rozmowę, ale nie przyjęłam zaproszenia, które oczywiście otrzymałam od tego posła, tak, na herbatę i na kawę oczywiście do biura i porozmawianie o sprawach akurat, o treściach politycznych, tak, w swoich rozmowach, tak. Nie przyjęłam takiego oczywiście zaproszenia.
dobrze.
Powiedziałam, że w najbliższym czasie nie udam się oczywiście do Konfederacji na żadne jakiekolwiek oczywiście konsultacje społeczne czy nawet polityczne, tak, że w żadnym tak naprawdę zakresie, tak.
No rozumiem. A czy jeżeli chodzi o takie sprawy, że na przykład jeżeli będziesz prezydentem Warszawy, a Konfederacja będzie chciała zrobić przemarsz ulicami Warszawy, czy wydasz na to zezwolenie, czy nie?
Tak. Uważam, że to będzie wydane, jeżeli ja bym, tak, jeżeli pan zadał mi takie pytanie, powiem tak, jeżeli ja bym była jako takim prezydentem Warszawy, oczywiście powiem, że będę wydawała na każde zgromadzenia zgodę, nawet gdy będzie nakładał na to rząd, w oczywiście zakresie niezgodnym z konstytucją, będę i tak wydawała, poświadczała będę oczywiście swoim własnoręcznym podpisem, że wydaję zgodę na zgromadzenia. Nawet czy to będzie ruch narodowy, tak jak zadał pan oczywiście pytanie, czy będzie ruch narodowy, czy oczywiście będzie to Parada Równości, czy jakiekolwiek inne zgromadzenie będę wydawała, ponieważ uważam, że każdej grupie społecznej, każdemu obywatelowi przysługuje jako takie prawo tak naprawdę zapisane w Konstytucji z dnia 2 kwietnia 1998 roku.
Powiem tak, że uważam, że od tego są służby, żeby zabezpieczyć i żeby podczas takiego zgromadzenia był oczywiście porządek, tak, i bezpieczeństwo zapewnione osobom manifestującym, czy nawet mieszkańcom, tak, a danego tutaj oczywiście podziału administracyjnego, między innymi tutaj samorządowego miasta, tak. Uważam, że policja jest od tego, inne służby porządkowe do zabezpieczania, żeby ta manifestacja miała charakter manifestacji, gdzie oczywiście obywatele wyrażają swoje poglądy, tak, czy to jest przeciw, czy poparcie, tak. Będę wydawała, mówię tutaj głośno, że będę wydawała zgody na każde zgromadzenie, które oczywiście będzie zgłaszane, tak.
Wydaje mi się, że na tym możemy właśnie zakończyć nasze posiedzenie wieczorne.
A tak mi się również tak wydaje.
To bardzo, bardzo pozytywny przejaw Twojej świadomości politycznej.
W razie czego zapraszam.
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę
<laughs> Dziękuję bardzo również i dobranoc.
i dobranoc.
Życzę bardzo miłego wieczoru.
No, dziękuję naprawdę.
Dobranoc.
Dobranoc, cześć. No, słyszeliście Państwo rozmowę z panią Sabiną, czyli z Norbertem Bobinem, który jest w moim komitecie i członkiem komitetu, i pełniącą rolę finansową, przewodniczącą Komitetu Finansowego i odpowiada za płatności wszelkich spraw materiałów reklamowych podczas kampanii w starcie na prezydenta Polski 2020 roku. Dziękuję serdecznie i żegnam Państwa, a jednocześnie zapraszam cały czas na stronę www.artur-prezydent.pl. Dziękuję i dobranoc.